Z Sebastianem Ułamkiem w naszym studiu rozmawiamy o drużynowym Pucharze Świata. Dzisiaj zawody w Vojens, pierwszy półfinał. Bardzo odmłodzona kadra Marka Cieślaka. Maciek Janowski, Bartek Zmarzlik, Piotrek Pawlicki, Patryk Dudek. Ja gdzieś przeczytałem taki komentarz kibica, że to tak jakby czterolatkowi dać się pod opiekę dwulatków. Nie za bardzo odmłodzony skład, twoim zdaniem, Sebastian?
Powiem tak, że myślę, że Marek Cieślak wie, co robi. On naprawdę ma coś, że potrafi przeczuć, potrafi poczuć i zaryzykować i osiągnąć cel właściwie. No nie. Życzę jak najlepiej, no i żeby nie było tak jakiejkolwiek tam małej wpadki, ale Marek Cieślak jest człowiekiem, który no, trenerem, zawodnikiem byłym, jest bardzo doświadczony i ma nosa. No, stawia na młodzież, chłopaki jadą tak samo, jakbym porównał ten nasz niedawny odjechany teraz MDMP w Częstochowie, gdzie nasi chłopcy typu, nie typu, tylko konkretnie mówiąc Hubert Łęgowik, Oskar Polis, Gruchalski, gościnnie Druszcz i w rezerwie taktycznej Borowicz. No, pojechali fantastycznie.
Deklasacja.
No właśnie taka deklasacja, naprawdę wielka klasa i myślę, że tak jak patrzę na ten MDMP, co oglądałem tych chłopaków, jak oni jeżdżą, jak ładnie jeżdżą, to postępy robią, słuchają doświadczonych zawodników, to tak samo ten Puchar Świata widzę bardzo pozytywnie. Na pewno by się chciało mieć ten, ale myślę, że bardziej fajniej by było, gdyby tam jakieś mocniejsze nazwisko typu Tomek Gollob czy Piotrek Protasiewicz jeszcze się też pokazali, ale w formie no może nawet takich mentorów.
Piotrek Protasiewicz podobno ma się pojawić w Manchesterze. Oczywiście o ile w tym finale się znajdziemy, czy we wcześniejszym barażu. Sebastian, tak kończąc ten wątek tego półfinału, bo przyznam szczerze, nie pamiętam. Ty miałeś okazję do startów na torze w Vojens, ale wydaje mi się, że przez całą karierę chyba chociaż raz musiałeś tam zajrzeć. Możesz coś powiedzieć o tym torze, o tym obiekcie?
Dużo razy tam byłem, nie ukrywam, dużo razy z tak zwanych tradycyjnych złotych czekoladkach, wtedy były takie turnieje. Kilka razy uczestniczyłem, ocierałem się o podium i też w eliminacjach i Pucharach Świata też tam jeździłem, także podobał mi się ten, no tak praktycznie będę powtarzał słowa czy tytuł Tomasza Golloba, że te Vojens jest jeden raz kochane, raz nienawidzone, bo też takie miałem mecze, że szło mi świetnie, pięknie, gdzieś tam o podium się ocierałem.
Często pada.
Pojechałem na eliminację tam do SGP, coś takiego było, tam Grand Prix Challenge, totalna klapa, nie wiedziałem, o co chodzi, nie wiedziałem, czemu nie wyszło, nie? A inni gdzieś tam łapali wtedy ten, także takie, te Vojens jest takie Jak ten tytuł Tomka wywiad był niedawno, właśnie tylko przeczytałem ten wywiad, bo nie ukrywam, nie czytam internetu i tych komentarzy wszystkiego, ale tytuły tam gdzieś złapię. To Tomek fajnie to określił, że te Vojens raz kocha, raz nie lubi. Więc życzę, żeby Vojens pokochało Polaków ponownie i chłopaki się poczuli jak na swoim torze, który uwielbiają i kochają.
Tam zdobyliśmy zresztą złoto w 2010 roku. Pamiętam te zawody. Ja Vojens zapamiętałem w ten sposób, że tam przez 4 dni 5 jest z deszczem. Także mamy nadzieję, też trzymamy kciuki za pogodę, aby nie trzeba było tych zawodów przekładać i trzymamy kciuki za naszą kadrę. Sebastian, dziękuję Ci bardzo za te krótkie typy przed DPS-em, chociaż nie, o typy Ci jeszcze nie zapytałem. Spróbuję wytypować miejsce Polaków, kto w tym roku może wygrać, bo silni mogą być bardzo Rosjanie, którzy zostali trochę zmuszeni do tego mocnego składu.
Myślę, że tam przez to, że tak się zrobiło i teraz jest takie tu Rosjanie, tu mocne składy, lepiej niech jest tak w tym żużlu, niż jakby ci rezygnują, ci jadą takim słabym składem, bo to psuje widowisko, psuje reklamę tego sportu i także cieszy to, że Rosjanie budują mocny zespół, Australijczycy coraz mocniejsi, czy ten i nasi jadą młodą ten, także myślę, że medialnie jest to bardzo fajnie stworzone i ja życzę chłopakom, żeby jak najlepiej pojechali, a myślę, że jest wielka szansa, bo tor w Manchesterze jest to nowym torem, nie miałem okazji być, bo też praktycznie dojechałem na tor wtedy na ligę, na początku sezonu na ligę, ale był odwołany, bo jeszcze nie był tam dograny z tym torem, ale jest to tor, uważam, dla nas Polaków i jak tam dojdziemy do tego finału, to na pewno ekipa Marka Cieślaka nie sprzeda tego łatwo, bo będą się czuć dobrze. To nie jest tor taki, który eliminuje nas jako Polaków, wręcz daje nam duży atut.
Mam nadzieję, że do złota, do 30 lipca. Sebastian Ułamek, tyle o drużynowym Pucharze Świata. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję uprzejmie, pozdrawiam wszystkich kibiców w Częstochowie.